Pokażę Ci krok po kroku, jak sadzić Supertunie Vistę oraz inne surfinie ze wszystkimi trikami. Będziemy potrzebować oczywiście donicy, sadzonek supertunii, sekatora, keramzytu, nawozu długodziałającego oraz kawałka agrotkaniny, jakiejś starej szmatki. Zaczynamy sadzenie. Słuchaj, ja wiem, że przyszły do Ciebie bardzo ładne, rozkrzewione sadzonki. I dobrze też wiem, że będzie Ci szkoda ich przyciąć, ale potraktuj to jako inwestycję. Pozwoli im się to lepiej rozkrzewić. Pamiętaj, by Twoja donica miała odprowadzenie wody. Na spód donicy sypiemy keramzyt, mały kamyczek lub perlit. Chodzi o warstwę drenażową. Teraz prosty trik, o którym nikt nie mówi. Stara koszulka, kawałek włókniny, jakaś szmatka. Połóż na ten drenaż, dzięki temu nie zamuli się ziemią. Następnie sypiemy podłoże. Ja mam torf odkwaszony, pomieszany z perlitem. I od razu daję nawóz długodziałający. Następnie wyjmujemy nasze supertunie z donicy. Zobacz, jaka pięknie ukorzeniona. Całość uzupełniamy ziemią. Warto, by nasza ziemia była już wilgotna podczas sadzenia. Jeśli chodzi o sadzenie, to tyle. Teraz wszystko zostawiam w Twoich rękach. Pamiętaj, że jest to roślina, która po prostu kocha intensywne nawożenie. Dlatego warto też zastosować nawóz płynny. Tylko proszę Cię, pamiętaj, nawozy zawsze stosujemy zgodnie z zaleceniami producenta. Jeśli nie wiesz, kiedy podlewać, to najłatwiejszą metodą jest wsadzić palec na brzeg donicy. Jeśli czujesz, że jest wilgotno, to znaczy, że rośliny nie potrzebują podlewania. Jeśli jest sucho, to podlewasz. A jeśli chcesz więcej ogrodowych ciekawostek, to zaobserwuj ten profil.